Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Tak na początek techniczna uwaga, gdyby coś się działo z przekazem, przesyłem internetowym, to proszę odczekać, powinno wrócić do normy. Tak przekazują mi służby techniczne, coś się dzieje z, do, z transmisją. W związku z tym niech Państwo cierpliwie czekają, ma to wrócić samo do normy, jakby przypadkiem straciła się łączność między nami. To nie jest z winy Państwa urządzenia, tylko raczej z winy obsługującego i dostarczającego internet. Szanowni Państwo radni, na chwilę obecną zalogowanych mamy dwunastu radnych, plus trójka radnych jest na sali. Obecny jest pan radny Łozowski, pan radny Kamiński. A zatem mamy wymaganą większość, a więc na podstawie artykułu piętnastego ustęp siódmy w związku z artykułem piętnastym ustęp pierwszy zwołana została dzisiejsza sesja na wniosek zarządu w trybie zdalnym w oparciu o ustawę e, przeciwzwalczania COVID, COVID, COVID dziewiętnaście.
Zadzwonić za pół godziny.
Zatem e, nasza sesja jest prawomocna. Otwieram zatem trzydziestą dziewiątą sesję Rady Powiatu Karkonoskiego. E, Pragnę Państwa jeszcze raz bardzo gorąco przywitać. Witam Pana Starostę, witam pozostałych członków zarządu, witam również Pana radcę prawnego, który też obsługuje i jest na sali naszą sesję. Szanowni Państwo radni, przypominam też o obowiązku przestrzegania rozporządzenia ogólnego Parlamentu Europejskiego w sprawie ochrony osób fizycznych i informuję, że głosowanie odbędzie się poprzez wywołanie każdego z Państwa radnych i złożenie deklaracji w zakresie woli co do swojego głosu. Czy do dostarczonego porządku obrad są uwagi i wnioski formalne? Pan starosta Krzysztof Wiśniewski, bardzo proszę, pan starosta ma głos.
Dziękuję, panie przewodniczący. Zanim przejdę do wniosku formalnego, chciałbym bardzo serdecznie panu przewodniczącemu i państwu radnym podziękować za obecność na dzisiejszej nadzwyczajnej sesji i tak no, informacyjnie powiedzieć, dlaczego akurat w tym trybie nadzwyczajnym poprosiliśmy o zwołanie tej sesji. Otóż, drodzy Państwo, składamy kolejny wniosek do pana wojewody, ponieważ pojawił się w dniu pierwszego, pojawiła się w dniu pierwszego grudnia informacja, że można składać wnioski do rządowego programu przewozów autobusowych o charakterze użyteczności publicznej. Wnioski możemy składać do piętnastego. Jest to termin nieprzekraczalny, w związku z tym no, ta sesja, którą planowaliśmy w okolicach dwudziestego, byłaby już po prostu za późno. Stąd ten tryb nadzwyczajny, a nie wiedzieliśmy też o tym wcześniej, bo dopiero pierwszego grudnia ta informacja została na stronach wojewody powieszona, na stronach internetowych. O szczegółach akurat tej, tej uchwały opowie pani sekretarz powiatu. Ja natomiast wracając do wniosku formalnego, proszę o rozszerzenie porządku obrad, o opinię komisji, o uchwałę komisji, przepraszam, uchwałę, uchwałę Rady w sprawie zmian w budżecie powiatu karkonoskiego, a to z kolei wynika też w zasadzie bardzo dobra wiadomość, wynika z faktu otrzymania dodatkowych środków pieniężnych, między innymi na Laboratoria Przyszłości. Jest to rządowy program. Tutaj otrzymaliśmy kwotę, kwotę pieniężną w wysokości trzydziestu tysięcy złotych i do końca roku część z tych środków musimy wydać. W związku z tym chcemy to wprowadzić tu teraz dziś na sesji nadzwyczajnej, nie czekając do tego dwudziestego pierwszego, ze względu na krótki termin realizacji i wydatkowania tych środków. Mogłoby się okazać po prostu, że do końca roku byśmy nie zdążyli. Mamy również dodatkowe środki, tutaj zgodnie z, z pismem ministra finansów, dodatkowe środki subwencji oświadkowej w wysokości czterdziestu jeden tysięcy. Natomiast tutaj o szczegółach również w tym przypadku opowie i omówi je pani skarbnik. Także bardzo proszę o rozszerzenie porządku o ten punkt.
Dziękuję panie starosto. Czy są inne wnioski do porządku obrad? Nie widzę, a zatem pozwolę sobie poddać pod głosowanie wniosek złożony w imieniu zarządu przez pana starostę o rozszerzenie porządku obrad, o wprowadzenie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu karkonoskiego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania tego wniosku. Bardzo proszę, ja będę imiennie Państwa wywoływał w tym głosowaniu. Przechodzimy do głosowania wniosku. Edyta Bielecka.
Jestem za.
Dziękuję. Sławomir Celt.
Jestem za.
Dziękuję. Ryszard Głodek.
Jestem za.
Dziękuję. Mirosław Górecki nie ma, w związku z tym Bogdan Kamiński jest na miejscu.
Jestem za.
Jest głos za. Dziękuję. Eugeniusz Kleszta, jestem za.
Anna Koniczyńska.
Jestem za.
Dziękuję. Jarosław Kotliński.
Jestem za.
Dziękuję. Tadeusz Łozowski jest na miejscu.
Jestem za.
Dziękuję. Jest głos za. Wojciech Poczynek.
Jestem za.
Dziękuję. Grzegorz Rybarczyk nie widzę, ani nie słyszę pana radnego. A zatem Artur Smolarek.
Jestem za.
Dziękuję. Włodzimierz Stoch.
Jestem za.
Dziękuję. Dariusz Śliwiński. Nie widzę i też nie słyszę tego zgłoszenia do głosowania, zatem nie mamy łączności z panem Śliwińskim. Krzysztof Wiśniewski.
Jestem za.
Dziękuję. Anna Zembik. Oj, pani Anna Zembik się wylogowała. Niestety straciliśmy łączność z panią Zembik. A zatem wynik głosowania?
trzynaście za.
Ja chciałbym powiedzieć, że, że jestem też za. Dziękuję.
Wywołałem, przepraszam bardzo, pan Maciej Gałęski, dziękuję.
Ja też jestem za.
A o to pytałem, jak dobrze pamiętam. Dobra, Krzysztof.
Nie
Proszę o wynik głosowania.
czternaście za. czternaście za.
Ile brał udział w głosowaniu?
czternaście.
W głosowaniu wzięło udział czternastu radnych, czternastu, czternastu radnych było za rozszerzeniem porządku obrad, a zatem wniosek Wysoka Rada przyjęła. Przechodzimy do przegłosowania porządku obrad z uwzględnieniem wniosku, który został przed chwilą przegłosowany. Proponuję, żeby to zrobić w następującej kolejności. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, porządek obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwały w sprawie organizacji publicznego transportu zbiorowego na terenie powiatu karkonoskiego. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu karkonoskiego na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I punkt piąty, zamknięcie sesji. Ja tylko dla formalności przypomnę, że Rada ma prawo zmienić porządek obrad zwołany w trybie artykułu piętnastego ustęp siódmy, jeżeli wniosek podchodzi o, jest zgoda wnioskodawcy o zwołanie sesji. Taka formalność miała miejsce, a zatem przechodzimy do głosowania zmienionego porządku obrad. Edyta Bielecka.
Jestem.
Głosujemy porządek obrad zmieniony.
Jestem za.
Dziękuję. Sławomir Celt.
Jestem za.
Dziękuję. Maciej Gałęski.
Jestem za.
Dziękuję. Ryszard Głodek.
Jestem za.
Dziękuję. Mirosław Górecki nie ma. Bogdan Kamiński.
Jestem za.
Od, do, głos oddany za. Klejsta Eugeniusz, jestem za. Anna Koniczyńska.
Jestem za.
Dziękuję. Jarosław Kotliński.
Jestem za.
Dziękuję. Julian Lachowicz.
Jestem za.
Dziękuję. Tadeusz Łozowski.
Jestem za.
Dziękuję. Głos oddany za. Wojciech Poczynek.
Jestem za.
Dziękuję. Grzegorz Rybarczyk.
Nie mam łączności. Artur Smolarek.
Jestem za.
Dziękuję. Włodzimierz Stoch.
Jestem za.
Dziękuję. Dariusz Śliwiński. Też nie mam łączności. Krzysztof Wiśniewski.
Jestem za.
Dziękuję. Anna Zębik. Problem z... Może po, proszę podnieść rękę, jeżeli za jesteśmy.
Jestem za.
O, dziękuję teraz.
Ucieka.
Dziękuję za, za ten głos.
Jestem za też.
A pan Grzegorz Rybarczyk się włączył, czyli kworum jeszcze bardziej procentowo większe, a zatem y, przyjmujemy pana głos, panie radny.
Tak.
Proszę o wynik głosowania.
szesnaście radnych, szesnaście za.
W głosowaniu wzięło udział szesnastu radnych, szesnastu radnych było za przyjęciem porządku obrad, a zatem przechodzimy do realizacji porządku obrad. I na początek bardzo bym prosił o przedstawienie projektu uchwały w sprawie organizacji publicznego transportu zbiorowego na terenie powiatu karkonoskiego. I tą uchwałę Wysokiej Radzie przedstawi i zarekomenduje w imieniu zarządu pani sekretarz powiatu karkonoskiego Ewa Liwiecka-Majachowska. Witam panią sekretarz i bardzo proszę, pani ma głos.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Wysoka Rado, chciałam Państwu przedstawić projekt uchwały Rady Powiatu Karkonoskiego w sprawie organizacji publicznego transportu zbiorowego na terenie powiatu karkonoskiego. Otóż jak Państwo zapewne wszyscy wiecie, nasz duży projekt Powiatowa Komunikacja Karkonoska skończy się z ostatnim dniem grudnia tego roku. Te projekty są roczne i pojawiła się taka możliwość, jak wspominał pan starosta, wojewoda dolnośląski ogłosił nabór do Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej. Można składać wnioski na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I Zarząd Powiatu Karkonoskiego ma, zamierza złożyć w imieniu Powiatu Karkonoskiego wniosek o objęcie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dopłatą zadań własnych organizatora w zakresie przewozów autobusowych o charakterze użyteczności publicznej. Czyli zarząd chciałby kontynuować projekt społeczny o nazwie Powiatowa Komunikacja Karkonoska. Czas tego projektu, projekt będzie trwał od stycznia do końca grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Planowana wartość zadania to około pięć milionów złotych, z tego wkład własny powiatu wynosi dziesięć procent.
Uchwała posiada załącznik dotyczący wysokości opłat dodatkowych i opłaty manipulacyjnej zgodnie z wymogami ustawowymi. I proszę Wysoką Radę o akceptację przedstawionego projektu uchwały.
Dziękuję, panie sekretarz. Nim przejdziemy do dyskusji, to bardzo proszę o opinię komisji. Ta uchwała była skierowana do Komisji Spraw Społecznych. Bardzo proszę, pan przewodniczący Grzegorz Rybarczyk.
Opinia pozytywna.
Dziękuję. I Komisja Budżetu, Finansów i Majątku Powiatu, pan przewodniczący Tadeusz Łozowski.
Opinia pozytywna.
Dziękuję. Komisja Budżetu wydała opinię pozytywną. Przechodzimy do dyskusji. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos?
Jeszcze, jeszcze panie przewodniczący, opinia, opinia Komisji Budownictwa pozytywna. Dziękuję.
Oczywiście, przepraszam, tak trochę się zagalopowałem. Powinna być Komisja Budownictwa, Infrastruktury i Rozwoju Powiatu. Pan przewodniczący Leszek Supierz ma zwolnienie chorobowe, a zatem dziękuję paniom radny Gałęski, panie przewodniczący za tą informację. Przechodzimy zatem i przepraszam, Komisja Spraw Społecznych tej uchwały akurat nie opiniowała. Mój błąd, przepraszam bardzo. Zatem otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę zgłoszeń do dyskusji. Jest pan radny, pan starosta Kotliński, bardzo proszę. Czy pan wicestarosta Kotliński chce zabrać głos?
Nie dziękuję, to fałszywy komunikat.
Dziękuję bardzo. A zatem, jeżeli nie ma chętnych do dyskusji, to tak, przyjąłem tę informację.
Nie dziękuję.
Zamykam zatem dyskusję. Przechodzimy do procedowania uchwały. Czy są uwagi, wnioski formalne do uchwały w sprawie organizacji publicznego transportu zbiorowego na terenie powiatu karkonoskiego? Nie widzę, a zatem poddaję uchwałę pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie organizacji publicznego transportu zbiorowego na terenie powiatu karkonoskiego o treści zapisanej w druku trzydzieści dziewięć łamane przez jeden łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden? Przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę o oddanie głosu. Edyta Bielecka.
Jestem za.
Dziękuję. Sławomir Celt.
Jestem za.
Dziękuję. Maciej Gałęski.
Jest.
Dziękuję. Ryszard Głodek.
Jestem za.
Dziękuję. Mirosław Górecki. W dalszym ciągu nieobecny, a zatem Bogdan Kamiński.
Jestem za.
Dziękuję za głos za. Eugeniusz Klejsta, jestem za przyjęciem uchwały. Anna Koniczyńska.
Jestem za.
Dziękuję. Jarosław Kotliński.
Jestem za.
Dziękuję. Julian Lachowicz.
Jestem za.
Dziękuję. Tadeusz Rozowski.
Jestem za.
Dziękuję za głos za. Wojciech Poczynek.
Jestem za.
Dziękuję. Grzegorz Rybarczyk.
Jestem za.
Dziękuję. Artur Smolarek.
Jestem za.
Dziękuję. Włodzimierz Stoch.
Jestem za.
Dziękuję. Dariusz Śliwiński w dalszym ciągu jest nieobecny. Krzysztof Wiśniewski.
Jestem za.
Dziękuję. Anna Zembik.
Jestem za przyjęciem uchwały.
Dziękuję bardzo. Proszę o wynik głosowania.
szesnaście za.
W głosowaniu uczestniczyło szesnastu radnych. szesnastu radnych było przyję- za przyjęciem uchwały. A zatem Wysoka Rada przyjęła uchwałę w sprawie organizacji publicznego transportu zbiorowego na terenie powiatu karkonoskiego.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani sekretarz. Zamykam punkt trzeci porządku dziennego i przechodzimy do punktu czwartego, podjęcia uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu karkonoskiego na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Bardzo proszę o przedstawienie projektu uchwały i uzasadnienie ewentualnych, ewentualne uwagi i wyjaśnienia do tej uchwały panią skarbnik powiatu karkonoskiego Grażynę Bojensztrom. Witam na naszej sesji. Bardzo proszę pani skarbnik, pani ma głos.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa serdecznie, Panie Przewodniczący, Panie Starosto. Przedstawiony Państwu projekt uchwały właściwie w, na, w najważniejszym zakresie już Pan Starosta, Pan Starosta przedstawił Państwu te zmiany, które jakby spowodowały konieczność przyjęcia uchwały w tym trybie. Ja tylko chciałabym uzupełnić o informację, że dzisiaj Państwo dostaliście jakby drugą wersję tej uchwały, gdzie ona zawartość merytoryczna się nie zmieniła, ale zmieniły się, ponieważ wczoraj zarząd przyjął, podjął uchwałę o zmianach w budżecie wprowadzającą dodatkowe środki z dotacji. To jest prośba, żeby przyjąć poprawiony plan dochodów i wydatków, jeśli chodzi o te kwoty końcowe ogólne. I w tym zakresie, dlatego dzisiaj Państwo dostaliście ponownie tą uchwałę na pocztę, bo te kwoty po zmianach będą się trochę różnić, a powinny być przyjęte w takiej wysokości, jaka wynika z kolejno podejmowanych uchwał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani skarbnik. Proszę bardzo o opinię komisji. Ta uchwała była procedowana przez Komisję Spraw Społecznych i to nie jest pomyłka. Bardzo proszę pan przewodniczący Grzegorz Rybarczyk.
Jak już to nie jest pomyłka, to opinia pozytywna, bo to dzisiaj obradowaliśmy nad tą uchwałą.
Dziękuję, panie przewodniczący. Komisja Budżetu, Finansów i Majątku Powiatu. Bardzo proszę, pan przewodniczący Tadeusz Łozowski.
Opinia pozytywna.
Dziękuję, panie przewodniczący. Też opinia pozytywna. Szanowni Państwo radni, pewne wyjaśnienie. Dziękuję za tą wyrozumiałość, że Państwo radni przyjmują tą nie do końca zgodną z procedurą, chodzi o terminy zmian w projekcie uchwały budżetowej, ale tak jak pani Skarek mówiła, są sytuacje, w których no, należałoby reagować, żeby te pieniądze skutecznie jeszcze w tym roku budżetowym wydać, a zatem ja pozwoliłem taką sytuację dopuścić. Dziękuję, że Państwo również w tej materii akurat nie zgłaszacie swoich sprzeciwów. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa radnych ma pytania bądź chciałby się wypowiedzieć w sprawie tej uchwały, to bardzo proszę. Czekam na zgłoszenia. Nie widzę zgłoszeń, ani też nie słyszę tych zgłoszeń, a zatem przechodzimy do procedowania uchwały. Czy są uwagi i wnioski formalne do uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu karkonoskiego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Nie widzę ani nie słyszę takich zgłoszeń w tym zakresie, a zatem poddaję uchwałę pod głosowanie Wysokiej Rady. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu karkonoskiego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy w treści, o treści zapisanej w druku trzydzieści dziewięć łamane przez dwa łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden. Przechodzimy do głosowania. Edyta Bielecka.
Jestem za.
Dziękuję. Sławomir Celt.
Jestem za.
Dziękuję. Maciej Gałęski.
Jestem za.
Dziękuję. Ryszard Głodek.
Jestem za.
Dziękuję. Mirosław Górecki. W dalszym ciągu nieobecny. Bogdan Kamiński.
Jestem za.
Dziękuję, panie Bogdanie. Pan Bogdan Kamiński jest za, jeżeli państwo tego nie słyszą. Eugeniusz Klejsta, jestem za przyjęciem uchwały. Anna Koniczyńska.
Jestem za.
Dziękuję. Jarosław Kotliński. Jarosław Kotliński.
Jestem za.
Dziękuję. Julian Lachowicz.
Jestem za.
Dziękuję. Tadeusz Łozowski.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Tadeusz Łozowski jest za przyjęciem uchwały. Wojciech Poczynek.
Jestem za.
Dziękuję. Grzegorz Rybarczyk.
Jestem za.
Dziękuję. Artur Smolarek.
Jestem za.
Dziękuję. Włodzimierz Stoch.
Jestem za.
Dziękuję. Dariusz Śliwiński. W dalszym ciągu nieobecny. Krzysztof Wiśniewski.
Jestem za.
Dziękuję. Anna Zębik.
Głosuję za przyjęciem uchwały.
Dziękuję. Proszę o wynik głosowania. Informuję, że w głosowaniu wzięło udział szesnastu radnych. szesnastu radnych było za przyjęciem uchwały. A zatem stwierdzam, że Wysoka Rada przyjęła uchwałę w sprawie zmian w budżecie powiatu karkonoskiego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zamykam punkt czwarty i przechodzimy do punktu piątego, czyli zamknięcia sesji. Ja tylko przypomnę, że nasza kolejna sesja odbędzie się dwudziestego drugiego grudnia. Dziękuję Państwu serdecznie za udział w dzisiejszej sesji. Tym samym zamykam trzydziestą dziewiątą sesję Rady Powiatu Karkonoskiego. Do widzenia i do usłyszenia. Prawdopodobnie sesja też będzie w trybie zdalnym, jeżeli sytuacja nie zmieni pod względem epidemiologicznym.
Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia, dziękuję.
Do widzenia wszystkim. Do widzenia.
Do zobaczenia.
Do widzenia.